Czyszczenie bębna w drukarkach Brother. Otwieramy pokrywę, wyjmujemy moduł bębna, toner, bęben. Jak nam bęben smuży, ewentualnie są jakieś niedodruki, jakieś kreski, ewentualnie jakieś zabrudzenia lub komunikat wyczyść bęben. Wyjmujemy moduł bębna, suwaczkiem przesuwamy, przesuwamy w dwie strony kilka razy. Później yy, musimy tylko pamiętać, żeby suwak wrócił na swoje miejsce, czyli tutaj mamy strzałeczkę, która pokazuje, w którym miejscu ma być. I to wszystko powinno, powinno pomóc, chyba że mamy jakieś uszkodzenie bębna, bębna, zużycie bębna, to wtedy już niestety takie czyszczenie nie pomoże, ale jakieś mniejsze zabrudzenia możemy w ten sposób czyścić. Dziękuję.